Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Szalom, szalom, kochani. Mam nadzieję, że wietrzna pogoda nie będzie nam jakoś super szczególnie przeszkadzać. Spróbowałem znaleźć takie miejsce, które będzie nieco zaciszne, przynajmniej w okolicach mikrofonu, więc mam nadzieję, że będziemy mogli się skupić dzisiaj na słowie. Bardzo Wam dziękuję za to, że ostatni odcinek był tak mocno komentowany, że było tyle reakcji, to naprawdę też jest niezwykle cenne i budujące, bo ja z jednej strony wiem, że tam jesteście, nie? Wiem, że, że to oglądacie i wiem, że jest przynajmniej kilkadziesiąt osób, które towarzyszy mi od, od dłuższego czasu i bardzo jestem za to wdzięczny. Natomiast to jest też dla mnie bardzo budujące, jeśli mam jakąś reakcję, tak? Jeśli widzę, że wy sami dzielicie się tym, jak to słowo na was wpływa, w jaki sposób wy je rozumiecie, w jaki sposób ono was doświadcza. Więc pamiętajcie, że ja tu z drugiej strony też jestem i, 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 i bardzo się cieszę, kiedy mogę usłyszeć czy przeczytać to, w jaki sposób wy przeżywacie to słowo. To, to jest super. E, także zachęcam jak najbardziej. Przestrzeń pod, pod filmem jest, jest oczywiście na wasze komentarze. E, bardzo serdecznie za nie, e, za nie wszystkie dziękuję. Kochani moi, dzisiejsza Ewangelia, bo od niej chciałbym wyjść i podzielić się z wami takimi trzema myślami. Więc dzisiejsza Ewangelia, e, myślę, że jest kwintesencją w ogóle całej Biblii, tak? Bo o ile byśmy sobie mogli powiedzieć, że szczytowym punktem historii zbawienia jest, jest właśnie historia Ewangelii, historia Jezusa Chrystusa, tak? Od stworzenia Adama, jakby wszystko zmierza do, do y, pełni objawienia w Jezusie Chrystusie, tak? Do Nowego Przymierza. No i później cały Nowy Testament jest jakby opisem tego, w jaki sposób to Nowe Przymierze, ta historia y, właśnie odkupienia przez Jezusa Chrystusa, jak ona wpływa na świat, nie? Więc Jezus jest tutaj absolutnie centralną postacią w Biblii i Ewangelia jako opis jego, jego życia i działalności jest też centralnym miejscem Biblii, a gdybyśmy z kolei mieli z Ewangelii wyciągnąć takie najważniejsze zdanie, to ja osobiście bym się podpisał pod tym, co mówi nam dzisiejszy fragment liturgii Słowa, dzisiejszy fragment Ewangelii. Dzisiaj mamy Jan trzynaście, i przepraszam, Jan trzy, szesnaście, osiemnaście. Osobiście uważam, że Jan trzy, szesnaście, siedemnaście to jest naprawdę kwintesencja całej historii zbawienia. Najważniejsze zdanie, w całym Piśmie Świętym. Oczywiście całe jest ważne i ja absolutnie jestem daleki od tego, żeby kroić Pismo Święte czy odrzucać <laughs> jakieś części. Nie. Myślę, że powinniśmy czytać całość i powinniśmy jako chrześcijanie, katolicy naprawdę mieć za taki istotny cel, żeby Pismo Święte znać, żeby je przeczytać, żeby je czytać, żeby je znać, nie? Takie trzy może punkty. Przeczytać, żeby, żeby nie było tak, że, że nie znamy w ogóle Słowa Bożego, czytać, żeby to nie była jednorazowa lektura, ale żeby to Słowo nam cały czas towarzyszyło, no i znać w takim sensie, że ono nas przemienia, że ono ma wpływ na nasze życie, nie jest dla nas jakąś taką obcą lekturą, czy tylko jakimś przyjęciem intelektualnym, ale jest czymś, co, co zmienia nasze życie. Więc w takich trzech punktach może jeszcze tytułem wprowadzenia. Ale co nam mówi dzisiaj Słowo Boże? Ja sobie pozwolę przytoczyć ten szesnasty i siedemnasty wers, ok? Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Co nam to słowo mówi? Co nam mówią te zdania? Po pierwsze nam mówią, jaki jest zamiar Pana Boga. Że Bóg nie jest tym, który nas ściga, który nas sprawdza, który odhacza, ile przykazań nam się udało mm, zaliczyć i czy to wystarcza do tego, żeby się dostać do nieba, czy może trzeba nas jednak odesłać do piekła. Sa, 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 ale fajnie, nie? Bóg taki nie jest. Bóg nie szuka na nas haków. Zamiarem Boga nie jest to, żeby nas potępić, a my ewentualnie jak się zepniemy i wypełnimy przykazania, to po prostu nie będzie się miał do, do czego przyczepić i nas wpuści do nieba. Przepraszam, że tak mówię, może to brzmi trochę ordynarnie, ale, ale zobaczcie, że wielu ludzi, którzy deklarują się jako wierzący, w taki sposób postępuje, takiego Boga wyznaje, takiego Boga widzi. Tymczasem słowo nam musi, mówi dzisiaj bardzo wyraźnie, tak? Zamiarem Boga jest twoje zbawienie, tak? Bóg jest wszechmocny, Bóg jest wszechpotężny i On chce twojego zbawienia. Co to znaczy? To znaczy, że On całą swoją potęgę i moc i wszechmoc yy, ukierunkuje po to, żeby, żeby cię zbawić. To jest Jego plan i Jego zamiar. Naprawdę trzeba się postarać, żeby tego zbawienia nie doświadczyć, nie? Tym bardziej, że zobaczcie, jak dla Boga to jest ważne. Co nam o tym mówi? To, że dał swojego jednorodzonego Syna. Waga naszego zbawienia jest naprawdę ciężka. Dlatego, że Bóg poświęca swoje własne życie, Bóg poświęca swojego własnego Syna.
Więc zobaczcie, że to twoje i moje zbawienie jest tak dla Boga ważne, że On w całą swoją siłę, całą swoją wszechmoc ukierunkowuje właśnie po to, żeby ciebie zbawić. Co jest kryterium, kluczem tego zbawienia? Moja i twoja wola. To, czy ja przyjmę to, co Bóg dla mnie zrobił, to, czy ja będę chciał tej relacji z Nim, która jest zbawiająca, tak? Bo to nie ja sam siebie zbawię. Nie przez dobre uczynki sam siebie zbawię. To Bóg mnie zbawia, łaską mnie zbawia i to jest bardzo, bardzo, bardzo aktualne i to jest biblijne, tak? Czytajmy Pismo Święte, bo ono nam naprawdę w wielu fragmentach właśnie mówi o tym, że to Bóg nas zbawia. Kluczem do tego, żeby po to zbawienie sięgnąć, jest właśnie nasza wiara, tak jak nam mówi dzisiejszy fragment Ewangelii, tak jak nam mówi, nie wiem, chociażby epilog Ewangelii Marka, czy w ogóle epilog którejkolwiek z Ewangelii, czy mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tekstów świętego Pawła w listach. Łaską jesteśmy zbawieni, kochani. I po drugiej stronie tej łaski, czyli jako dawca tej łaski stoi Bóg, który poświęca absolutnie wszystko, żeby tę historię zbawienia od Adama po Apokalipsę doprowadzić do końca. To, co może nam, nas odgrodzić od zbawienia, jest, jest nasza własna wola. To, że nie będziemy chcieć znać takiego Boga, który jest łaskawy i miłosierny. To, że odrzucimy to, co Bóg dla nas zrobił. Ale jeśli w to wchodzimy, jeśli wierzymy w Boga i Bogu, to droga jest dla nas otwarta. I to jest ta nadzieja, o której, o której pisze święty Paweł w Rzymian pięć pięć, tak? Nadzieja, która, która zbawia. Dlatego, że ta nadzieja nas ukierunkowuje na, na Boga, który jest dawcą łaski i dawcą nadziei. Okej, kochani, myślę, że to jest jasne. Wiele razy mówiliśmy tutaj na tym kanale właśnie na ten temat, że, że nie ma autozbawienia, tak? Że, że nie poprzez uczynki się zbawiamy, ale, ale poprzez wiarę i poprzez przyjęcie łaski, którą nam Pan Bóg daje. Oczywiście tak, ta nasza wiara jest wyrażona w uczynkach. I tutaj klasyczny tekst z listu e, świętego Jakuba, tak? Wiara bez uczynków jest martwa. Oczywiście, że tak, ale cały czas, proszę, róbmy tę pracę, tak? Odwracajmy to nasze myślenie, tak? Czyli wchodźmy w metanoję, w nawrócenie, e, że pierwsze jest łaska, wiara i później dopiero moralność z tej wiary wynika. Myślę, że to jest najważniejsze i to jest, tak jak mówię, w tych zdaniach, które dzisiaj nam Kościół daje, kryje się kwintesencja całej Ewangelii. Ale coś, co mnie uderzyło jeszcze w tej pierwszej myśli, yy, sięgałem bodajże do któregoś z komentarzy tej serii prymasowskiej, nie pamiętam już dokładnie do którego komentarza, ale on zwrócił uwagę, ów komentarz, że przecież słowo świat, które dzisiaj występuje w tej Ewangelii, Bóg umiłował świat, Bóg nie posłał swego Syna, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez, przez niego zbawiony. To słówko świat W języku Jana Apostoła, ale też w języku chociażby świętego Pawła, oznacza tych, którzy są w opozycji do wierzących. I to, to mnie trochę zszokowało, przyznam szczerze, i to mi pokazało też, jak ja w ograniczony sposób myślałem do tej pory o tej Ewangelii. Bo myślałem sobie właśnie, są wierzący i dla wierzących jest łaska i Pan Bóg przychodzi do wierzących i ich zbawia i wszystko jest takie piękne, nie? Tymczasem zobaczcie, Bóg umiłował świat, Bóg umiłował każdego, również tych, którzy jakby w innych fragmentach pism Jana czy Pawła będą jakąś opozycją, będą tymi, którzy odrzucają Boga, którzy się odwracają do Niego plecami, którzy się z Nim nie liczą albo są obojętni. Ich też Pan Bóg pokochał, za nich też poświęcił życie swojego jednorodzonego Syna. Ich też odkupił. Czy będą zbawieni? No to już jest przestrzeń wiary, nie? Ale odkupienie jest też dla nich. Ja pamiętam takie dyskusje, które się przetaczały przy okazji prób tłumaczenia mszału, nie? Bo wiecie, że tam, znaczy wiecie, może nie wiecie, od kilkunastu lat chyba w ogóle jest już planowane nowe wydanie mszału, no i tam między innymi słowa przeistoczenia, kiedy, kiedy jest transsubstancjacja wina w krew, nie? Jezusa i są, i są słowa Jezusa, która za was i za wielu będzie wylana. Tam padały propozycje za was i za wszystkich. No i się podnosiły głosy, że przecież no nie za wszystkich, no bo nie wszyscy skorzystają, bo nie głosimy żadnej tutaj apokatastazy, nie głosimy tego, że piekło będzie puste i w ogóle, nie? Tak, jakby to zawsze pozostaje w dyspozycji wiary człowieka, nie? Czy on przyjmie tę łaskę, ale z drugiej strony patrząc, ko- za kogo Jezus na krzyżu nie umarł? Umarł za każdego. Swoje życie poświęcił za każdego. Tak umiłował świat. Przyszedł po to, aby świat zbawić, czyli, czyli również tych, którzy olewają go, którzy odwracają się do niego plecami. Za nich Jezus też umarł. Ich Bóg też pokochał. Co oni z tą miłością zrobią? Czy skorzystają na tyle, żeby po tej drabinie łaski wejść do nieba? To jest kwestia otwarta i kwestia indywidualna każdego z nas, nie? Więc, kochani moi, tutaj ten świat mnie naprawdę mocno zszokował, kiedy, kiedy odkryłem, że rzeczywiście, że to nie chodzi tylko o tych, którzy są w kościele, wierzący, może nieraz słabi, potykający się, ale wierzący, nie? Kiedy zobaczyłem, że, że nawet ci, którzy odwracają się plecami od Boga, e, o nich Jezus też myślał, za nich też umarł, za nich, za wszystkich przelał swoją krew na krzyżu.
Więc to jest pierwsza moja myśl związana z tą dzisiejszą Ewangelią. Druga jest taka, jakby odwołując się do tego zdania, którego teraz nie przeczytałem, czyli pozwolę sobie, kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. No i tutaj oczywiście jakby istotą jest ta wiara, tak? Czyli to, czy masz relację z Bogiem, czy się o tę relację z Bogiem starasz, czy tę twoją wiarę widać też po tym, jak postępujesz, ale to, co mnie jakoś uderza, to to, że to jest aktualne. Że to jest tu i teraz, w tym miejscu i w tym czasie, nie? Że oczywiście mo- możesz zdecydować się na odrzucenie Boga i to będzie twoje piekło, to będzie twoje potępienie, ale jeśli odrzucasz Boga, to to dzieje się już tu i teraz. I tak samo jak Królestwo Niebieskie mamy zasiewać tu i teraz, ono jest już tu. Będzie miało swoją pełnię gdzieś tam w eschatologii, w przyszłości, po drugiej stronie śmierci, ale zaczyna się już tutaj i o to królestwo mamy się starać i to królestwo mamy głosić. Tak samo piekło już tutaj może się zacząć. I e, to ty decydujesz, co budujesz, nie? E, to możesz budować wokół siebie Królestwo Boże, możesz wokół siebie budować piekło, e, ale to nie jest rzeczywistość, która będzie w przyszłości. To jest coś, co zaczyna się już tutaj i teraz. Więc to jest dla mnie druga myśl, też jakoś tak dotykająca, przełomowa, taka, którą chciałem wyakcentować tutaj, dlatego że to jest, no to jest ważne, nie? Żebyśmy nie myśleli o, o Królestwie Bożym, czy o piekle, o, o nagrodzie i karze, już posługując się takim może stereotypowym językiem, tylko w perspektywie tej przyszłości, nie? Że kiedyś, że po śmierci, że a jeszcze mam czas, a jeszcze se mogę pofolgować, a to na starość się będę modlił. Nie. To jest rzeczywistość, którą budujesz już tu i teraz, nie? I możesz ją budować w taki albo w taki sposób. Możesz to Królestwo Boże już tu przeżywać, albo możesz je zaniedbać i, i wchodzić automatycznie też w piekło, tak? Jeśli zaniedbujesz, jeśli zaniedbujesz Pana Boga i Jego królowanie w twoim życiu. Ostatnia myśl, wydaje mi się bardzo ważna i taka łącząca wszystkie trzy dzisiejsze czytania, pierwsze, drugie i Ewangelię. No i myślę, że może być trudna, ale zacznijmy sobie może w takim razie od fragmentu z Księgi Wyjścia, ok? Pamiętam, jak biskup Ryś mówił o tym, że jeśli ktoś uważa Boga Starego Testamentu za, za Boga okrutnego i że to miłosierdzie Boże się dopiero objawia w Nowym Testamencie, to znaczy, że nie czyta Starego Testamentu. Ja się absolutnie pod tym podpisuję. Jeśli czytamy Stary Testament, to widzimy, że okej, są takie momenty, kiedy Bóg pokazuje swoją wszechmoc i silną rękę, ale przede wszystkim pokazuje swoje miłosierdzie i to bardzo, bardzo widać w dzisiejszym fragmencie z Księgi Wyjścia. Zobaczcie, kiedy Mojżesz wzywa Boga na górze, kiedy wypowiada imię Jahwe, to, to Pan Bóg przychodzi i przedstawia się w taki bardzo charakterystyczny sposób, tak? Określa się pewnymi cechami. Pan, Pan, Bóg miłosierny, łagodny, nieskory do gniewu, bogaty w łaskę i wierność. I teraz, gdybyśmy się przyjrzeli religiom pogańskim, to tamte bóstwa, które są opisywane, najczęściej mają cechy silne, może trochę nieobliczalne, takie potężne, pokonujące innych. Czyli ten Bożek musi być opisany w taki sposób, żeby rzeczywiście ta jego władza była niepodważalna, żeby wszyscy byli mu poddani, że trzeba mu składać ofiary, że jest bezlitościwy, że trzeba go przekupić, że, że trzeba się z nim liczyć, nie? Bo jest taki silny, taki twardy, jest potężniejszy niż wszyscy inni bogowie i będzie za chwilę strzelał piorunami, nie? Więc w taki sposób są opisywane bóstwa religii pogańskich. Jaki Bóg jest e, nasz, prawdziwy, jedyny, ten, o którym wiemy, że jest wszechmocny, że jest stworzycielem świata. Jakimi cechami on się przedstawia? Miłosierny, łagodny, nieskory do gniewu, mający łaskę i wierność. Kawałek dalej byśmy czytali o tym, że, e, że owszem, tak, e, ta odpowiedzialność za grzechy, konsekwencja grzechu jest do trzeciego, czwartego pokolenia, ale to jest bardzo ładny obraz Starego Testamentu, który stawia jakby Boga w tej perspektywie łaskawości, nie? Że ten gniew trwa do czwartego pokolenia, ale łaska w tysięczne. Więc to nam ma pokazać, że, że Bóg jest przede wszystkim łaskawy i miłosierny. Że to jest jego dominująca cecha. E, czy taki Bóg pojawia nam się jako silny? No nie, to jest Bóg bliski, to jest Bóg, do którego chce się podejść, Bóg, do którego chce się przytulić, Bóg, z którym chce się być. Ale też Bóg, który y, daje się podeptać. Zobaczcie, że to jest Bóg, nad którym możesz okazać swoją potęgę, no bo skoro On jest łagodny i miłosierny, no to mogę nad Nim zapanować. Przynajmniej takie mam poczucie.
Bóg objawia się jako Bóg, przepraszam za określenie słaby, tak? Ale słaby oczywiście nie w takim wymiarze obiektywnym, bo wiemy, że wszystko, co nas otacza, to jest, to jest Jego dzieło, więc nie może być Bogiem słabym, że jest Bogiem absolutnie wszechmocnym. Ale chcę, żebyśmy na Niego patrzyli właśnie w taki sposób, że jest nam bliski, że nas kocha, że wychodzi do nas z przebaczeniem, tak? I zobaczcie, gdybyśmy sobie powędrowali z tego pierwszego czytania do, do, do fragmentu drugiego listu do Koryntian, z trzynastego rozdziału, to co mamy w drugim czytaniu, to Paweł tam podkreśla, że wierzący w Niego, że ci pierwsi chrześcijanie mają być dokładnie tacy jak On. Radujcie się, dążcie do doskonałości, pokrzepiajcie się na duchu, bądźcie jednomyślni, zachowujcie pokój. Czyli dążcie do kompromisu, szukajcie troski o drugiego, starajcie się żyć w zgodzie, starajcie się raczej poświęcić swoje na rzecz drugiego, niż zmuszać go do tego, co ja uważam, nie? I Paweł mówi, Bóg miłości i pokoju będzie z wami. Jeśli w ten sposób będziecie postępować, to tam się znajdzie Bóg, tak? Bo to będzie Jego środowisko, bo to będzie takie postępowanie, w jakim On się odnajduje, to będzie taka relacja, takie braterstwo, które Jego postępowaniu jest bliskie, tak? Bo On sam jest Bogiem miłości i pokoju. Więc jeśli wy będziecie dążyć do miłości, do pokoju, do kompromisu, do troski wzajemnej o siebie, to Bóg się w tym odnajdzie. To takie miejsce będzie dla Niego miłe, to takie relacje będą relacjami, w które On sam będzie się chciał włączyć. No i oczywiście, oczywiście, <laughs> przepraszam, coś dzisiaj z językiem nie tak, nie, nie przećwiczyłem, nie przećwiczyłem sobie A, E, I, O, U przed, przed nagraniem. E, więc e, oczywiście znowu jakby kulminacją tej myśli Boga, który, który jest miłosierny, łagodny, który, który się poświęca, jest dzisiejsza Ewangelia, tak? O tym już mówiliśmy. Bóg schodzi do człowieka. Jest takie ładne greckie słowo kenoza, czyli wyniszczenie, uniżenie, tak? Które charakteryzuje Boga. Bóg się poświęca, oddaje swojego Syna. Jezus Chrystus, Bóg, poświęca swoje życie. Czy to jest Bóg słaby? Mogłoby się wydawać, że tak, nie? Że może ja nie chcę takiego Boga, że chcę Boga, który zwycięża, wygrywa, który jest okrutny, który niszczy moich wrogów, tak? Który się nie zgadza na niesprawiedliwość, na wojnę i powinien teraz takim gromem z nieba tam w tych wszystkich żołnierzy <clears throat> wrogiej armii uderzyć i, i wszystko rozwalić po prostu w prach, nie? Może chcielibyśmy takiego Boga. A tu się okazuje, że Bóg jest yy, ze słabymi. To nie jest tak, że Boga na wojnie nie ma. Bóg jest, ale Bóg jest w tych cierpiących, w tych ofiarach.
Wszechmocny Bóg, w którego wierzymy, Stwórca wszechświata, wszechpotężny, ten, który potrafi y, zrobić no wszystko, tak? Właściwie szukam porównania, nie mam porównania, no bo nie ma porównania na, na, na coś y, absolutnie wszechmocnego, tak? Więc może wszystko, ale sam decyduje się do być Bogiem bliskim, Bogiem łagodnym, Bogiem miłosiernym, Bogiem, który się poświęca. No i pytanie, czy my chcemy takiego Boga? Czy my chcemy naśladować, naśladować takiego Boga, tak? Czy widzimy takie Boże rozwiązania w naszym życiu? Czy nie chcemy być tymi, którzy panują, którzy innym wygrażają, którzy innych potępiają, e, którzy, no właśnie, chcą czuć się lepsi, może od niewierzących, a Bóg właśnie do nich schodzi. Czasami może się okazać, że będzie bliżej tych, którzy odrzucają Jego imię, niż tych, którzy to imię wykrzykują na, na wiecach i w kościołach. E, może tak być, kochani. No, tak, tak myślę, nie? Widząc właśnie takiego Boga, który wchodzi w kenozę, który wchodzi w wyniszczenie, który wchodzi w słabość, poświęca swoją wszechmoc. I oczywiście, jak mówi nam dzisiejsza Ewangelia, przyjdzie ten czas, kiedy wszechmoc Boga się objawi. Przyjdzie ten czas, kiedy, kiedy będzie nagroda dla tych, którzy, którzy byli Mu wierni. Tak, będzie ten czas. Ale czy w tym momencie się zgadzam na to, żeby być słabym, tak słaby, jak, tak jak słaby jest mój Bóg? Czy w tym momencie zgadzam się na to uniżenie, na tę kenozę, na tę drogę, którą, którą no właśnie mój Bóg wybrał? Trudne pytanie, bardzo trudna Ewangelia. Sam chyba jeszcze muszę pomyśleć, czy tak wewnętrznie się na nią zgadzam. No ale tak nas prowadzi dzisiejsze słowo, <laughs> więc, więc, więc chodźmy za nim. Shalom, Alechem.
Mój przyjacielu, tak nazywam cię. Pomóż mi i sobie. Znajdź i to już takie coś na N, co pozwala żyć, co pozwala żyć, co pozwala żyć.